Mistrz, mistrz M K S! Mistrz, mistrz M K S! Mistrz, mistrz M K S! Mistrz, mistrz M K S!
Polkowice to już nie tylko serce Zagłębia Miedziowego, ale przede wszystkim koszykarska stolica żeńskiej koszykówki. I niezmiernie cieszę się, że po raz piąty, to warto podkreślić, po raz piąty to trofeum Mistrza Polski trafia właśnie tutaj do, do naszego miasta. Zasłużyły na to bezwzględnie zawodniczki, bardzo mocno wspierane przez polkowickich kibiców. To naprawdę fenomenalne zjawisko na skalę całego kraju. Możemy być dumni z tego, iż K G H M B C Polkowice to jest właśnie ten zespół, który przynosi nam tyle wrażeń, tyle emocji i, i cieszy oko polkowickich kibiców.
Świetne uczucie, no nie ukrywajmy, walczyliśmy o to cały sezon, co prawda troszkę krótszy sezon niż zawsze, ale, ale cieszymy się, myślę, że e, jak najbardziej ten zespół zasłużył, żeby, żeby zdobyć ten puchar, żeby ten puchar wrócił do Polkowic i, i kibice polkowiccy, tak jak widzę dzisiaj, też jak najbardziej zasłużyli na to. Na dzień dzisiejszy kontrakt, kontrakt z Polkowicami mam ważny, faktycznie jest bardzo wcześnie na to, żeby, żeby zacząć budować ten zespół, ale może to jest też plus, bo, bo tego czasu będzie dużo.
Piękne i też zarazem smutne trochę, bo, bo wiadomo, że się wszyscy tutaj żegnamy, nie wiadomo, czy się spotkamy i w jakim składzie, ale myślę, że tutaj wszyscy będą zadowoleni dzisiaj, tak jak my, i będziemy sobie razem świętować to mistrzostwo.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!